Cześć, witam w kolejnym odcinku Oko w oko z marketingiem internetowym. Dzisiaj Akademia Widoczni we współpracy z Golden Marketing Conference zaprasza Was na wywiad z Janiną Bąk. Cześć Janina.
Cześć, cześć.
Dzisiaj nasza gościni będzie opowiadała o temacie, który wiąże się z jej prelekcją, więc już teraz zapraszam Was na Golden Marketing Conference, który odbędzie się w kwietniu. Janina będzie jak zwykle <laughs> rozśmieszała nas statystyką, która moim zdaniem w ogóle nie jest śmieszna, tylko przerażająca, ale zaraz sobie to wyjaśnimy.
Jak?
Janina, powiedz parę słów o sobie na początek.
Wiesz co, nazywam się Janina i, i lubię mówić, że zawodowo uczę ludzi, że ze statystyką można i należy się zaprzyjaźnić. I tak w życiu, gdzie musimy wyfiltrować pewne wiadomości, zdecydować, które z tych informacji, które do nas docierają ze świata, są wartościowe, a które nie, ale również w biznesie i to jest ogromna część mojej działalności, kiedy to szkole, uczę firmy, pracowników firm o, tych, że, o tym, że to takie bardzo modne, co mnie w sumie cieszy, podejście data-driven, czyli działalności opartej na danych, jest tak naprawdę kluczowe, żebyśmy przestali wyrzucać pieniądze za okno i po prostu marnować te nasze budżety. Więc myślę, że tak, że uczę ludzi, że ze statystyką można i należy się zaprzyjaźnić i że nie należy wyrzucać pieniędzy za okno.
No i właśnie o tym też chciałam dzisiaj porozmawiać, bo tak jak wspomniałam przed chwilą, brzmi to przerażająco i ja też jestem, myślę, tutaj super osobą do przeprowadzenia tego wywiadu, bo ja też nie jestem wcale za pan brat ze statystyką. Jakbym miała wyjaśnić komuś, co to jest, to jedyne moje skojarzenia to statystyka, no to pewnie jakieś dane, kto ile zarabia i tak dalej, a przecież pewnie tu chodzi o jakiś po prostu zbiór danych. No i jak ktoś otwiera biznes, to zazwyczaj ma w sobie taki romantyzm, taki zew natury i po prostu chce iść za swoim przeczuciem, za taką wizją, bo trzeba, przecież trzeba być wizjonerem. Steve Jobs był wizjonerem, on na pewno nie czytał statystyk i odwracamy się trochę od tego. Jak myślisz, początkujący, jak mogą się zaprzyjaźnić ze statystykami? Gdzie sięgnąć, gdzie zajrzeć, od czego zacząć? Jak to rozgryźć?
Wiesz co, no ja rozumiem romantyzm zupełnie inaczej, bo rozumiem to nie jako właśnie <clears throat> ci tacy siewcy biznesowego chaosu, którzy siedzimy w tym, w tym swoim garażu i jak Steve Jobs czekamy na ten wielki przełom, nic nie robiąc. Tylko ja rozumiem romantyzm jako historię z dobrym zakończeniem. A niestety, jeśli chcemy mieć w biznesie czy marketingu dobre zakończenie, no to nie możemy się opierać tylko na naszej intuicji. Znaczy, my jako ludzie jesteśmy bardzo podatni na wszelkie błędy poznawcze, heurystyki, jakieś uproszczone wzory myślenia i nie ma w tym naszej winy, po prostu, no po prostu tak jest, że nie wiem, czasem przytrafia nam się błąd pozornej przyczyny, kiedy mylimy związek pomiędzy dwoma rzeczami z przyczynowością. Czasem iluzja grupowania, kiedy to tak bardzo chcemy zobaczyć coś w danych, jakąś odpowiedź na nasze pytanie, że widzimy związki pomiędzy rzeczami tam, gdzie one tak naprawdę nie istnieją. Tych błędów jest teraz wyróżnionych ponad trzysta, więc um, ja uważam, że to się nie wyklucza. My wciąż możemy być wizjonerami e, i, i nawet powinniśmy być, e, ale dobrze by było, żeby te nasze działania, które prowadzą do celu, jednak były oparte o, o dane, o jakieś twarde fundamenty, bo w ten sposób ta droga będzie po prostu krótsza i moim zdaniem przyjemniejsza. Po prostu będziemy wiedzieć, dokąd zmierzamy i co musimy robić, żeby, no, żeby ten nasz biznes niedługo stał się drugim Applem.
Ja tutaj czuję, że pewną przeszkodą może być fakt, że często nie wiemy, skąd wziąć te dane.
Mhm.
Ja też mam doświadczenie w, wiesz, w małych firmach i tam często jest tak, że no ja bym te, ja bym tego nie kliknęła, to powinno być po lewej stronie, albo mi by się to nie podobało, więc trzeba to zrobić inaczej. Oj, ja bym się w życiu na to nie, nie nabrała. I wiesz, takie decydowanie przez pryzmat tego, co ja bym zrobiła lub nie, a właśnie nie odniesienie do danych, no bo z drugiej strony skąd w małej firmie jakiekolwiek dane?
Mhm.
Czy to faktycznie tak jest, że nie ma skąd tego brać?
To absolutnie nie. Mamy, mamy dostęp do, w chwili obecnej dostęp do brawurowych danych. I teraz tak, ja czasem mówię, że jakby taką najpotężniejszą maszyną obliczeniową w polskich firmach wciąż jest instytucja szwagra. Właśnie, że szwagrowi coś się wydaje, albo żonie prezesa coś się podoba. No, no nie, nieważne czy robimy marketing social mediowy i nie wiem, puszczamy na przykład reklamy przez Facebooka, to tam też mamy pewne możliwości na przykład eksperymentowania, że jedna grupa widzi reklamę o danej treści, druga o innej treści i liczymy, która z tych reklam się lepiej sprawdziła. Wszelkie testy A B zresztą nie są wykonywane tylko przez Facebooka, ale również przez Google'a. Możemy je wykonywać na własnej stronie. Jakby dostęp do Google Analytics, do Facebook Insights, do statystyk Instagrama jest darmowy. Więc ja totalnie rozumiem, że na, że na start my możemy czuć, że to jeszcze nie jest ten moment, żeby pozyskać i kupić milion zewnętrznych narzędzi, które będą no właśnie zbierać całe, całe arkusze danych. Ale no, takie podstawowe narzędzia są absolutnie wystarczające i po to, żeby na przykład poznać demografię, psychografię naszych odbiorców, czyli osób, które na przykład śledzą nas na Facebooku. Te, ostatnio weszła świetna opcja, gdzie możemy sprawdzić, jaki procent naszych społeczności z Facebooka i Instagrama się zazębia, czyli które osoby obserwują nas tu i tu.
Mhm.
Fascynującym. U mnie okazało się, że chyba dziewięćdziesiąt dwa procent osób y, obserwuje mnie tylko na jednym z tych kanałów. To jest, y, oprócz tego, że super ekscytujące, bo można się o tym zastanowić dlaczego, no to, to, to jest pewna informacja, że na przykład powinnam dany komunikat um, publikować na wszystkich tych platformach, więc y, mamy dostęp do darmowych danych, mamy testy A B, żeby testować właśnie e, różne reklamy, różne hasła reklamowe, różne wyglądy strony, czy bardziej działa na nas ten kolor, czy inny kolor, ten button, czy inny button. E, I naprawdę powinniśmy z tego korzystać. Ja wiem, że to może na start przerażać, ale jak już zaczniemy to robić, e, to to sprawia dużo, dużo frajdy.
Ale też pojawia się taka wątpliwość, bo jednak przy tych testach A B to musi być jakaś większa próba, e, danych, więc, e, często jednak te początkujące firmy nie są w stanie uzbierać sobie takiej grupy odbiorców, więc to może być taka przeszkoda.
To tylko. Mhm.
Czy widzisz jakieś alternatywy w stosunku właśnie, nie wiem, do testów A B?
Możemy na start, y, znaczy ja bym i tak puściła te testy A B i niech one sobie lecą i zbierają tych ludzi w czasie. To oczywiście może zająć więcej czasu. Y, jeśli oczywiście nie chcemy dopalić tego, na przykład tej reklamy Facebooka płatną promocją. No badania jakościowe, wszelkie grupy fokusowe, kiedy to zbieramy całą firmę i dyskutujemy o tym, co uważamy mogłoby mieć więcej sensu. Oczywiście można by pomyśleć, że to wtedy mamy zbiór intuicji, ale to trochę nie o to chodzi w grupach fokusowych, bo w, w tym momencie my, każdy mówi swoje zdanie, my się wzajemnie przekonujemy, jak szukamy argumentów za tą najlepszą opcję. Więc ja myślę sobie, że wciąż możemy zapuścić ten taki wabik, żeby te statystyki były zbierane i na bieżąco sprawdzać, ok, jakie są wyniki, ale no oprócz badań ilościowych mamy szczęśliwie również badania jakościowe, kiedy to możemy po prostu spytać ludzi o różnej demografii, którzy są różnie związani z naszą firmą, co uważają, że będzie lepsze.
Mhm. No właśnie, myślisz, że to, to jest dobry trop, żeby zrobić taką grupę fokusową wśród ym, pracowników, czy może raczej uderzać y, na przykład w klientów?
Um, no, no, najlepiej klientów, chociaż ja lubię mówić, myśleć, że e, najlepiej, mm, ja lubię to robić, ym, mam, mam grupę swoich y, znajomych kolegów, bardzo y, świetnych ekspertów od marketingu i tam faktycznie wrzucamy sobie co jakiś czas pomysły, pytania, dyskutujemy, hej, co uważacie, że jest lepsze, czy ten tekst się sprawdzi, czy ten, y, ten interfejs strony działa, więc z jednej strony mam jakby taką ekspercką grupę fokusową, z drugiej strony, no dobrze byłoby faktycznie zapytać naszych klientów albo potencjalnych klientów, bo no, no siłą rzeczy robimy to wszystko dla nich.
Mhm.
No a z drugiej strony tak, w mojej firmie też czasem siadamy i się zastanawiamy, ok, jak, jak należałoby na przykład zaprojektować tę kampanię, żeby ona była um, atrakcyjna. Więc ja myślę, że takie trzy grupy i zwłaszcza jeśli mamy dostęp do jakichś e, takich grup eksperckich, to to jest super. Bo ja zawsze też uczę na różnych grupach, gdy ludzie próbują zrobić takie badania konsumenckie, że to nie o to chodzi, że my mamy spytać byle kogo. Musimy spytać albo eksperta w danym temacie, e, lub i no, ludzi, którzy są zgodni z demografią właśnie naszych klientów, no bo jeśli
Mhm.
ktoś chce, tworzy jakiś produkt dla matek karmiących piersią i robi tę ankietę w mojej grupie na Facebooku Statystyczne Świry, no kompletnie nie, bo tam no pewnie są jakieś matki karmiące piersią, ale w, w dużej mierze nie, więc no, musimy myśleć o tej swojej grupie docelowej.
Mhm. U nas w firmie utarł się taki sposób, żeby badać ludzi, ludzi, badać różne pomysły, badać różne nowe rozwiązania za pomocą formularzy Google'a.
Mhm.
I powiem Ci, że w pewnym momencie y, mieliśmy wrażenie, że już jest przesycenie i że każdy po prostu, wiesz, klika pierwszą lepszą odpowiedź, żeby tylko mieć to z głowy.
Mhm. Mhm.
Jak ty oceniasz taką metodę z badania za pomocą ankiet czy właśnie formularzy Google'a?
Ona jest doskonała i zresztą o tym będzie moje wystąpienie na Golden Marketing Conference, tylko jest bardzo często niezrozumiana.
O.
Nam się bardzo często wydaje, że badania ankietowe polegają na tym, że siadamy gdzieś na kolanie, wymyślamy pięć różnych pytań i wrzucamy do internetu. Nie, ja jakby, jak jeszcze wykładałam na uczelni, to był cały rok przedmiotu badania ankietowe, bo naprawdę jest tak wiele rzeczy, o których musimy pomyśleć, od doboru próby, po właśnie skonstruowanie kwestionariusza, po zdecydowanie, w jaki sposób będziemy te dane pozyskiwać, no, w chwili obecnej głównie online. Więc w, w jaki sposób właśnie zachęcimy ludzi do udziału, w jaki sposób zadbamy o jakość tych danych. Więc badania ankietowe są doskonałym narzędziem do y, znajdowania odpowiedzi na pewne pytania. Niestety są właśnie bardzo nadużywane i przez to, że jest tak dużo złych ankiet, kwestionariuszy ankiet, no to ta metoda jest trochę traktowana jak taki chłopiec do bicia. I ja bym chciała tutaj zaznaczyć, że jeśli mamy zrobić złą ankietę, na przykład zadać pytanie, które będzie niezgodne ze sztuką, bo będzie pytaniem sugerującym, to już lepiej nie robić jej wcale, naprawdę.
Mhm.
To naprawdę y, nie jest tak, że zbudowanie dobrego kwestionariusza ankiet trwa trzy minuty, a później pozyskujemy dane. Jeśli chcemy dostać jakościowe wyniki, to najpierw musimy włożyć w tę ankietę jakościową pracę.
Mhm. No właśnie, to może być jedna z tych pułapek, która czyha na, na przedsiębiorców. My też, tak jak wspomniałam, się trochę w nią złapaliśmy, bo już po prostu jak ktoś widzi maila <laughs> z tematem kolejna ankieta, to już o czego one znowu ode mnie chcą.
No.
Ale zastanawiam się jeszcze nad tym, jakie błędy mogą popełnić początkujący, bo na nich się skupiamy, przedsiębiorcy. Czy myślisz, że jest sens na przykład już na starcie inwestować w jakieś, wiesz, płatne raporty? No bo można kupić jakieś raporty, jakieś badania. Wszyscy kojarzymy właśnie statystykę i, i badania z czymś, co kosztuje kilkanaście albo i kilkadziesiąt tysięcy, jest gdzieś tam dostępne dla wybrańców. Czy, czy to faktycznie jest potrzebne, czy to jest gdzieś tam dla korporacji?
Czasem super mieć dostęp do takich danych, na przykład raportu odnośnie, w którym mamy badania rynku, dokładnie tego rynku, na który chcemy wejść. Dobra wiadomość jest taka, że sporo tych raportów jest również bezpłatnych. Wydaje mi się, że na początku, kiedy no właśnie mamy ograniczone budżety, według mnie ważniejszymi od drogich narzędzi zewnętrznych jest to, żeby pozyskać osobę, która będzie potrafiła z tych wszystkich danych, początkowo darmowych, a później innych, no, no wyłapać te ważne informacje, czyli ten dobry analityk, dobra osoba, która wie, co z tymi liczbami zrobić, jest w mojej opinii znacznie ważniejsza niż no właśnie drogie narzędzia zewnętrzne, płatne zewnętrzne bazy danych. Super by było i myślę i życzę wszystkim, żebyśmy na pewnym, na pewnym etapie mogli zainwestować i w to, i w to, ale myślę, że na początku osoba. Bo ja zawsze mówię o tym, że mamy w historii biznesu dużo takich mm, historii i złapał się, złapała się na to Coca-Cola i Nokia i NASA, kiedy mieli dos- dostęp do doskonałych danych, ale popełnili jakieś błędy biznesowe, dlatego że je niepoprawnie zinterpretowali. Um, I ja zawsze to podkreślam, że możemy mieć dostęp do najbardziej brawurowych danych, najbardziej brawurowych budżetów analitycznych, ale na nic nam się to wszystko przyda, jeśli no właśnie nie potrafimy z tych danych korzystać i ich poprawnie interpretować. Więc um, ludzie, najpierw ludzie.
No tak, właśnie, wiesz co, teraz przypomniała mi się ta historia, nie, całkiem niedawno krążył taki mem, mem, można go nazwać memem chyba, yy, który oba-, obalał w ogóle wartość yy, danych demograficznych, gdzie było zdjęcie Ozzy'ego Osbourne'a yy, i chyba księcia, yy, już teraz nie pamiętam, że oni mają dokładnie te same dane demograficzne, ale jednak są zupełnie innymi odbiorcami.
Mhm. Księcia.
Yy, Więc ja też bym wskazała na to, że za bardzo chyba początkujący skupiają się na tej demografii, że takich to, wiesz, kręci, że o, ile mam kobiet, ile mam mężczyzn, w jakim są wieku, a przecież chyba nie zawsze to niesie jakąś wartość w decyzjach biznesowych.
Wiesz co, to jest bardzo stary przykład i dobrze, że jest, ale ym, Dane demograficzne wciąż mają duży sens, tylko warto je połączyć z danymi psychograficznymi, bo jakbyśmy dodali do tego dane psychograficzne, to już ten książę Karol i Ozzy Osbourne byliby bardzo daleko od siebie. No i dodać dane zachowania użytkowników na stronie, czyli to nie jest tak, że dane demograficzne nadają się do kosza, tylko że nazywamy to triangulacją danych, że no musimy łączyć ze sobą różne zbiory danych, różne rodzaje informacji. Sama demografia oczywiście już, już dawno nie jest wystarczająca.
Mhm. No i to się przełożyło też na sposób, w jaki budujemy persony, bo te marketingowe persony kiedyś to Grażyna lat pięćdziesiąt, mieszka w Warszawie, ma psa kota, a teraz to już troszeczkę inaczej na to patrzymy pod kątem bardziej potrzeb i problemów.
Mhm. Inaczej, tak.
Yy, Dobra, Janina, słuchaj, to myślę, że mamy to, że nasi słuchacze i widzowie już mają wizję, że jednak statystyki nam się do czegoś przydadzą i warto się nimi interesować. Ty napisałaś książkę, może powiesz parę słów o tej książce i czy ona jest dla, właśnie dla...
O nie, nie mam jej tutaj. Jak to jest możliwe? E,
Sprzedała się.
e, tak, na, na, napisałam książkę popularną naukową o statystyce, ma tytuł e, Statystycznie rzecz biorąc, czyli ile trzeba zjeść czekolady, żeby dostać Nobla. Odpowiadam w niej na to pytanie, więc y, jeśli was dręczyło to zagadnienie, to w końcu to policzyłam, dokładnie policzyłam, ile trzeba zjeść tej czekolady, ale tam właśnie opowiadam trochę od początku, jak przeprowadzać dobre badania konsumenckie i, i nie tylko, na jakie problemy zwracać uwagę, gdy czytamy jakieś raporty, wiadomości ze świata, więc trochę w tej książce starałam się odczarować tę statystykę, no i pokazać, że, że hej, to jest, to jest ekstremalnie ciekawa dyscyplina.
Czyli tytuł jest zabawny, ale wnętrze jest jak najbardziej merytoryczne i można się czegoś nauczyć.
Lubię tak myśleć, oczywiście wiadomo, to, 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 to jakby są ludzie, dla których ta książka jest, no nie sprawiała im przyjemności i odłożyli ją w połowie, wszyscy mamy różne gusta i to jest okej, ale, ale dla sporej części osób faktycznie pomogła im w podejmowaniu jakichś tam decyzji i, i na co dzień, i w biznesie.
Super, to dziękuję bardzo. W takim razie podlinkujemy tą książkę jako niezbędnik dla wszystkich początkujących w statystyce. Dziękuję za rozmowę i widzimy się na Golden Marketing Conference.
Dziękuję. Tak jest.
Cześć!
Cześć.